Zdaliśmy się na koło, a ono przyniosło nam zespół z Lipska. Cześć, z tej strony Mateusz i witajcie na kanale Learn Football. Dzisiejsza historia będzie troszeczkę krótsza od poprzednich, z jednego prostego powodu. Zespół RB Lipsk powstał 15 lat temu. A jeżeli chcecie, by któryś z waszych ulubionych klubów trafił do tych materiałów, zostawiajcie nazwę tego klubu w komentarzu. Klub na mapie pojawił się niedawno, bo 19 maja 2009 roku, ale najważniejsza jest historia, jak do tego w ogóle doszło. Zacznijmy od tego, że RB Lipsk jest klubem, w który zainwestowała firma słynnych napojów energetycznych Red Bull. Jest to firma, która przed inwestycją w Lipsku pozyskała inne kluby w wielu innych krajach. Była to Austria Salzburg, przemianowana na Red Bull Salzburg, Metro Stars w MLS, przemianowane w New York Red Bulls, brazylijski Red Bull Brasil oraz nieistniejący już Red Bull Ghana. Jak zwykle nadmienię tylko krótko historię strojów oraz herbu zespołu, które w przypadku tak krótkiej historii nie zmieniały się od samego początku. Barwy biało-czerwone, jak w przypadku pozostałych klubów, w których akcje inwestuje Red Bull. Nie wiem, czy wiecie, ale Lipsk był dopiero czwartą opcją inwestorów w Niemczech. Najpierw klub skupił się na Hamburgu i klubie Sankt Pauli. Tam jednak kibice wyrazili sprzeciw. Później zarząd TSV Monachium uznał, że nie jest to odpowiedni dla nich projekt, a na końcu ofertę odrzuciła także Fortuna Düsseldorf, gdy kibice dowiedzieli się, że klub ma zmienić nazwę. Kolejnym i jak się później okazało najlepszym wyborem był Lipsk, jedno z największych niemieckich miast bez klubu w najwyższej klasie rozgrywkowej i to od 1994 roku. Co więcej, od 1998 nie było w Lipsku klubu w ligach profesjonalnych, a zespoły VfB Lipsk oraz Lokomotivu Lipsk grały wówczas w piątej lidze. Dużym atutem była również infrastruktura. Miasto posiadało m.in. zbudowany na potrzeby Mundialu 2006 stadion piłkarski Zentralstadion. Ze względu na problemy licencyjne w Niemczech zaczęli rozglądać się za chętnym na zmiany klubem w piątej lidze. Tak oto znaleźli znajdujący się 13 km od Lipska mały klub SSV Markranstadt. Możecie się zastanawiać, dlaczego klub nie nazywa się Red Bull Lipsk, a Rasenballsport. Powodem jest status DFB, czyli niemieckiego związku, który nie zezwala korporacjom na ich nazwy w nazwach zespołów. Gdy jednak użyje się skrótu RB, nadal można odczytać to jako Red Bull.
Pierwszy mecz RB Lipsk rozegrał 10 lipca 2009 roku i było to towarzyskie spotkanie z szóstoligowym SV Bannewitz, zakończone triumfem klubu z Lipska aż 5-0. Pierwszym meczem ligowym na piątym poziomie rozgrywkowym 8 sierpnia 2009 roku było spotkanie z drugą drużyną Carl Zeiss Jena. Zakończyło się wynikiem 1-1. Już w pierwszym sezonie klub dość szybko zagwarantował sobie awans do Regional Ligi, czyli na czwarty poziom rozgrywkowy, wygrywając ligę. Przegrali tylko dwa mecze w całym sezonie. Na tym etapie klub przeniósł się z niewielkiego Stadion am Bad w Markranstadt na Zentralstadion. Stadion zmienił od razu nazwę i od tej pory do dnia dzisiejszego nazywany jest Red Bull Arena. Pierwsze zwycięstwo na czwartym poziomie rozgrywkowym klub osiągnął przeciwko Holstein Kiel, innemu zespołowi z obecnej Bundesligi. Mimo ważnych wzmocnień i niezłego sezonu Lipsk zakończył sezon na czwartym miejscu, co oznaczało brak możliwości awansu. Wygrali natomiast Puchar Saksonii, co było pierwszym w historii klubu trofeum. 29 lipca 2011 roku RB Lipsk zadebiutował w Pucharze Niemiec DFB Pokal. Zadebiutował i od razu zszokował kraj. Czwartoligowiec wyeliminował pierwszoligowy VfL Wolfsburg po hat-tricku Daniela Frahna. Następny klub z Bundesligi Augsburg sprawił jednak, że dużo dłużej nie przetrwali w tych rozgrywkach. Nieźle szło im natomiast w lidze. Osiągnęli m.in. swoje największe w historii zwycięstwo, pokonując SV Wilhelmshaven 8-2. Niestety, klub po raz drugi z rzędu nie zdołał awansować, zajmując ostatecznie trzecie miejsce w lidze. W klubie nastąpiły wielkie zmiany. Po opuszczeniu stanowiska szkoleniowca Schalke, nowym dyrektorem sportowym w Lipsku został obecny selekcjoner reprezentacji Austrii Ralf Rangnick. Od razu ściągnął też do klubu nowego trenera, Aleksandra Zornigera. Zmiany te przyniosły oczekiwane efekty. Lipsk wygrał ligę już w 18. kolejce. Wygrali też drugi raz w historii Puchar Saksonii, pokonując w finale jednego z większych rywali swoich początkowych lat, Chemnitzer. Po rozgrywkach ligowych czekał ich baraż o awans na trzeci poziom rozgrywkowy. Baraż ten wygrali z zespołem Sportfreunde Lotte po zwycięstwie 2-0 i remisie 2-2 w drugim spotkaniu. W przygotowaniach do gry w trzeciej lidze zdecydowanie pomogły im transfery. Jednymi z nowych nabytków byli znani obecnie na najwyższym poziomie na arenie międzynarodowej Yusuf Poulsen oraz Joshua Kimmich, którzy dopiero rozpoczynali swoje kariery. Po bardzo zaciętym sezonie i walce do prawie samego końca z SV Darmstadt, Lipsk zapewnił sobie drugie miejsce w lidze za Heidenheim, co dało im bezpośredni awans do drugiej Bundesligi po zaledwie sezonie na trzecim poziomie rozgrywkowym.
Po awansie DFL, zajmujące się dwoma najwyższymi poziomami rozgrywkowymi w Niemczech, miało jednak wymagania co do modyfikacji koniecznych w klubie z Lipska. Powstała konieczność korekty loga ze względu na zbyt duże podobieństwo do loga korporacji Red Bull, konieczność zmiany struktury zarządzającej klubem, jak również zmniejszenie kwot członkowskich oraz otwarcie na nowych członków organizacji. Ta sytuacja mogła doprowadzić do rozwiązania klubu, gdyż zgody między federacją a klubem nie było. Ostatecznie poszli na kompromis. Klub zmodyfikował logo oraz uniezależnił zarząd klubu od struktur Red Bulla. Klub stał się jednak najbardziej znienawidzonym klubem w Niemczech. Przed sezonem dokonano kolejnych transferów, z których najwięcej zdecydowanie powiedzą Wam nazwiska Rani Khedira, Lukas Klostermann oraz Marcel Sabitzer, a zimą także Emil Forsberg. W meczu towarzyskim przed sezonem drugoligowy wówczas Lipsk pokonał 4-2 Paris Saint-Germain. Po nie do końca udanym sezonie w jego trakcie klub opuścił trener Zorniger, który awansował z nimi o dwie dywizje na przestrzeni 2 lat. Klub z dotychczasowym dyrektorem Rangnickiem jako trenerem ostatecznie zajął 5. miejsce w drugiej lidze, docierając również po raz pierwszy w historii do trzeciej rundy Pucharu Niemiec. Klub dokonał kolejnych wzmocnień przed sezonem. Davie Selke, Marcel Halstenberg, Willi Orban. Odszedł natomiast Joshua Kimmich, trafiając do Bayernu. Sezon ten 2015-16 poskutkował drugim miejscem w lidze i bezpośrednim awansem do Bundesligi po 7 latach od początku istnienia. Po rezygnacji Ralfa Rangnicka nowym trenerem został Ralf Hasenhüttl. Zespół rozpoczął swój debiutancki sezon w Bundeslidze z wysokiego C. Nie przegrali spotkania w pierwszych 13 kolejkach ligowych, co było najlepszym tego typu wynikiem Beniaminka w całej historii. RB Lipsk został wicemistrzem Niemiec w swoim pierwszym sezonie i od razu zakwalifikował się do rozgrywek europejskich. To poskutkowało kolejnymi wielkimi osiągnięciami na każdym szczeblu. Sezon 2017-18 był najgorszym w historii klubu w Bundeslidze, gdy zajęli 6. miejsce. Od tamtej pory regularnie kończą między drugą a czwartą pozycją. W 2019 roku dotarli do swojego pierwszego finału DFB Pokal, w którym ulegli Bayernowi Monachium, a 3 lata później, w 2022 wygrali swój pierwszy Puchar Niemiec po rzutach karnych przeciwko Freiburgowi. Rok później obronili trofeum, pokonując w finale Eintracht Frankfurt. W międzyczasie dotarli także do półfinału Ligi Mistrzów w sezonie 2019-2020, gdzie pokonując Tottenham i Atletico ulegli dopiero PSG. 2 lata później również osiągnęli półfinał, ale Ligi Europy, przegrywając dopiero z Glasgow Rangers. Tak zmieniało się logo Lipska na przestrzeni tych kilkunastu lat.
Właścicielem 99% akcji klubu jest firma Red Bull, a dyrektorem sportowym jest obecnie Rouven Schröder. Trenerem od 8 września 2022 roku jest Marco Rose, który z klubem zdobył już 2 trofea. Pośród innych trenerów niewspomnianych wcześniej, którzy pracowali w klubie, należy wymienić Juliana Nagelsmanna, Jesse Marscha oraz Domenico Tedesco. Najwięcej meczów w historii rozegrał grający w Lipsku już od 11 lat Duńczyk Yusuf Poulsen, 402. Najwięcej bramek zdobył natomiast Timo Werner, 113. Najmłodszym debiutantem 7 sierpnia 2021 roku w wieku 16 lat, 3 miesięcy i 21 dni został pomocnik Sidney Raebiger. Najstarszy był natomiast bramkarz Philipp Tschauner, mając 36 lat, 6 miesięcy i 5 dni 8 maja 2022 roku. Jedynym Polakiem, który rozegrał jakiekolwiek spotkania, a dokładniej 14 spotkań dla zespołu z Lipska, jest były środkowy obrońca Tomasz Wisio, który występował w zespole jeszcze na etapie czwartej ligi. W klubie przebywało też dwóch innych zawodników. Kamil Wojtkowski był piłkarzem juniorów w latach 2015-2017, a pomocnik Adrian Mrowiec w 2012 roku trafił do klubu na półtorej miesiąca. Niestety, z powodu zmiany zarządu zrezygnowano z niego jeszcze przed debiutem. Pomimo krótkiej historii klub już wydaje spore kwoty na nowych zawodników. Latem 2023 roku klub za 40 milionów euro pozyskał napastnika Loisa Opendę. Najdroższym odejściem był natomiast transfer Joško Gvardiola do Manchesteru City za 90 milionów w tym samym oknie transferowym. Warto jednak dodać, że transfery takich zawodników jak Szoboszlai, Nkunku, Keita, Olmo, Werner, Upamecano i Konate również dawały Lipskowi zastrzyk gotówki w postaci ponad 40 milionów euro każdy. Najlepsza jedenastka wszechczasów będzie złożona z wielu wciąż aktywnych zawodników ze względu na krótką historię. Na wyróżnienie zasługują tacy gracze jak Peter Gulacsi, Lukas Klostermann, Willi Orban, Tim Sebastian, Marcel Halstenberg, Marcel Sabitzer, Dominik Kaiser, Emil Forsberg, Christopher Nkunku, Timo Werner oraz Yusuf Poulsen.
A co wy sądzicie o projekcie Lipska? Czy jest waszym zdaniem ciekawy, czy potępiacie go tak jak wielu kibiców w Niemczech? Piszcie w komentarzach, zostawiajcie też łapki w górę i subskrypcję, jeśli wam się dzisiaj podobało. Trzymajcie się, na razie i do usłyszenia.